We wrześniu tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku Wiedeń ledwo się trzymał. Po dwóch miesiącach oblężenia wojska tureckie znalazły się niebezpiecznie blisko pałacu cesarskiego. Morale obrońców podtrzymywała jedynie wieść o pomocy z Rzeczpospolitej. Sobieski wyruszył z Krakowa dwudziestego dziewiątego lipca. trzeciego września znalazł się czterdzieści kilometrów od Wiednia, gdzie przejął dowództwo nad wojskami austriackimi i niemieckimi. Łącznie z Polakami i Litwinami miał do dyspozycji siedemdziesiąt tysięcy zbrojnych. Podobną ilość posiadał turecki wezyr Kara Mustafa. dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku rozpoczęło się decydujące starcie. Najpierw pole oczyściła piechota, aż w końcu do ataku ruszyło dwa i pół tysiąca husarzy pod dowództwem hetmana Stanisława Jabłonowskiego oraz inna kawaleria, łącznie dwadzieścia tysięcy konnych. Uderzenie zmiażdżyło Turków, których poległo ponad dwadzieścia tysięcy. Bitwa trwała dwanaście godzin, z czego przez jedenaście i pół strzelała artyleria. Szarża kawalerii w pół godziny rozstrzygnęła losy bitwy.